No i Rafał zaciął suma. Czy damy radę z tym sumem? To będzie historia. Klapie. <laughs> Kolejny sandaczyk. No, postaw.
No to postawię.
Wypuszczamy. Pięknie.
Buziak, buziaka nie dostanie.
Serwus, witajcie ponownie. Kolejny dzień nad Odrą. Zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy. Jest ze mną kolega Rafał. Rafała znacie. Na pewno oglądaliście filmy z Elby. Jak nie, to polecam. Ciekawa była wyprawa. Pokonaliśmy rzekę. Pokonaliśmy kolegów, którzy chcieli się założyć, kto więcej śledzi poje. <laughs> Przypomniało mi się. <laughs> Przyjechaliśmy zobaczyć, co się dzisiaj dzieje. Zmiana pogody, zmiana ciśnienia. Ciśnienie idzie w górę. Trochę ma wiać. Będziemy rzucać, łowić, próbować, kombinować. Mam nadzieję, że coś nam się uda wyrwać z wody. Dzięki za suby, dzięki za łapki, dzięki za komentarze, dzięki za informacje prywatne. Oglądajcie, zobaczymy, co dzisiaj dzień przyniesie.
Będzie się działo.
Będzie się działo. Albo siedzieć. Rafał, ty wolisz ciężko łowić, czy lżej?
Ja lubię lżej.
Lżej? Ja też wolę lżej. Aczkolwiek czasami, czasami lubię tak, wiesz, poczuć takie bum.
No trzeba założyć. Tak.
Lubię tak czasami palnąć o te dno, żebym wiedział, że, że porządnie tam ta przynęta uderza.
No ale widzisz, na przykład na bulwarach często się zdarza tak, że my z doktorem wchodzimy do siedmiu ośmiu gram.
No.
I fakt, że w zasadzie ta obserwacja polega na plecionce albo na szczytówce.
No nie da się inaczej.
No. Ale łowimy.
Tym bardziej tam jest większy uciąg, nie?
A gościu z boku, wiesz, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć zakłada, kombinuje i on nie ma kontaktu z rybą, nie?
To prawda.
To prawda, no to na tym widzisz, na tym polega to nasze wędkarstwo, że trzeba cały czas kombinować, nie?
Czekaj, ja cię przerzucę.
Cały czas szukać, dobierać, nie tylko, wiesz, kolor przynęty, ale, ale nie tylko praca.
To bardziej niż chyba koloru dla większe znaczenie ma gramatura. Tak mi się wydaje.
No też często tak jest, że, że, że jednak musi być odpowiedni gramat, który główka, bo, bo inaczej, a, a wiesz, jeszcze czasami kształt, a długość haka, zobacz, nie, żeby nie klinowała. Pamiętasz kiedyś jakieś tam pierwsze relaksy, coś tam, każdy wyciągał, tym, na ogonie wyciągał hak, bo przecież inaczej się nie da, nie?
Tak. No, po długości.
Po długości, po...
Ta przynęta praktycznie nie pracowała.
No, no, dzisiaj to wiemy, że ona wtedy mało co pracowała. No ale było tyle tych ryb, że i w ten sposób się łowiło. Było ich bardzo dużo i, i może inne były też potrzeby. Zresztą wiesz, mieć te przynęty tej klasy wtedy to
O, panie, rzeź chyba by była.
no można by było narozrabiać trochę, nie? O, sandaczyk nieduży. Czy to okoń jest? Sandaczyk. Oj, weźmiesz go, Rafciu, sobie odczepisz tutaj sam, nie?
Pewnie.
Super.
Podczepił. O, koniak.
Ale czyli widzisz, on przygniótł.
Nie.
Chciał przygnieść przynajmniej.
Bidulek.
No bidulek, bidulek. No dobra. Ach! Ale miałem kopnięcie piękne. Piękne kopnięcie miałem.
Na ilu gramach jedziesz?
czternaście gram. Jest.
Brawo.
Ale kopła jak zła.
Ja zestaw swój zostawiam w wodzie na razie.
Weź tam ten, ten. Wyciągnij tamto i podaj podbierak, ok?
Już, panie.
Fajna konstrukcja.
Odprowadzisz go z tej strony?
Tak, tak. Znaczy chciałbym, nie? Żeby się poddał.
Ładnie kijek pracuje.
No, takie
Fajnie kopnął.
fajnie kopnął.
Nie za dużo, ale taki garbaty, co? Fajny.
Wiesz, narobił się w życiu, to i garba ma. <laughs>
Jeszcze do mnie.
Dobra, wo, ja ci go fetknę tutaj w podbierak.
Okej.
Masz, Rafał, rybę?
Mamy rybę.
Super. Już ci pomagam.
Nie za duży.
No i miało być nagrane, jak wypuszczasz. I tak jak, i tak jak z tym poprzednim. Miało być, miało być nagrane <laughs> i sobie wyszedł z podbieraka.
Sam sobie poradził. Sam sobie poradził.
Tak, łowimy dalej. Taki kurde okaz niesamowity. Rafał, mogę cię poprosić, ty zostaw te ptasie mleczko. Tylko możesz, mógłbyś mi to, yy, bardzo cię proszę, niekoniecznie.
<laughs> O Jezus Maria, chłopie.
O, nie musisz tego wyciągać do zdjęcia. Nie, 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 nie.
Wyjebać?
Tak, wyrzucić. Dziękuję.
Brawo. Duży.
No nieduży, no ale...
Pytanie, czy to sum w ogóle ma.
Tak, sumik, sumik.
Nie.
O, sumik.
Tak, dobra. Maluszki.
No.
Dobra, to to jest. Mówisz, że będzie tak trzy cztery metry?
Główienko. Wędkarstwo nie zawsze polega na tym, żeby bić swoje rekordy. Zgodzisz się, Rafał, ze mną?
Oczywiście. O mamo. O tego się nie spodziewałem.
Ja też nie. Ryba to ryba, nie róbmy scen. Nie wolno robić scen. Każda ryba jest ważna. Żyj. No. I to uwielbiam. Kleniczek. Nieduża rybka. Toż to ma ze trzydzieści centymetrów maleństwo. Tak. Tak, tradycyjnie w ręce, nie? I tylko patrzeć, jak się kolejna kotwica wbije. <laughs>
Tym razem ja ci pomogę na miejscu.
No, bo to człowiek chce szybko, szybko. O, czekaj, czekaj, ja tu gdzieś... Nie ruszaj się, kleniu. Nie chciałbym cię gnieść, bo cię złamię.
Boleń tam wyprawia.
Te bolenie dyżurne, tak, one tam fisiują niesamowicie. Okej.
No i co? Płyń. Super. Bo sandacz.
Nie, chyba okoń.
Może być sandacz.
Zachowywał się jak okoń.
Pomału. Czekaj, ja swój zestaw zwinę, żeby się nic nie poplątało. Pomału, nie, nie fisiuj, nie fisiuj, pomalutku. Dobra, mam zwinięte.
Chyba okonek.
No, sandacza przywaliłeś, stary. Albo ładnego kleniura. Nie, sandacz. Nie, kleń, ale piękny.
Klei. Weź go, podbierz już może.
Piękna, pięćdziesiąta.
O, bardzo ładnie.
Tak, yy...
Idzie ręką, czy już go nie będziemy bawić?
nie, spokojnie.
Już czułem po kiju, żeby jest fajniejszy.
Fajna świnka, nie?
O, bardzo ładnie. A, tak bardzo fajnie.
A już myślałem, że
Mi się podoba, wiesz?
już ci się podoba.
Tak.
Okej. Czekaj.
Ale się dziwnie plącze.
Nie szkodzi. No już to zróbmy profesjonalnie, żeby już ten podbierak był roztegowany. No, pomalutku. Weź go do siebie i wpuścisz mi go tu do środka.
Okej. Czekaj, czekaj, jeszcze, jeszcze chcę walczyć, bo wszystko ładnie.
A niech se walczy. O, piękna ryba.
Bardzo ładnie.
No i właśnie po takie ryby tutaj przyjechaliśmy. Nie tak, patrz. Na zewnątrz sobie zostaw. O. I sobie działaj. Jak będziesz go miał wyciągniętego, to zaraz ci zrobię i zdjęcie i cię tam. Wyciągnij najpierw przynęty. Nie mogę na to patrzeć. Okej, weź bokiem do mnie tutaj, pokaż się tu do. Fajna była ryba, około pięćdziesięciu.
Nie chciał.
A że wędkarz ciamajda to i ryba. Tak, tak o tobie mówię. <laughs>
To za menda.
Ale spełniam twoje marzenia.
To był mój rekord.
<laughs> Przecież wiem. <laughs> Zaczynamy gotowanie. Trzeba zrobić śniadanko. Spóźnione o siedemnastej.
Nie, jest dopiero za dwadzieścia czwarta, nie przesadzę.
No jak, jak zjemy, to dopiero będą ryby brały tak naprawdę.
Kartofle piecze trochę.
Powiem ci, że chyba oprócz tego, że będę przewodnikiem, to podejrzewam coś, że dodatkowo będę robił jakieś jedzenie dla wędkarzy. Pierogi, te sprawy, wiesz.
No, miałem branie.
Rybę? Masz?
Miałem branie, ale spierdoliła. Nie wzięła.
Proszę. Widzisz? Teraz wszystko podlejemy oliwą z silnika spalinowego Tohatsu.
I przemieszamy zacnie łopatką firmową szefa kuchni. Powiem Ci, że to tak zacnie wygląda, że jak otworzę tutaj restaurację,
I co? I co?
to myślę, że połowa wędkarzy będzie u mnie się stołować. To jest twoje, oczywiście.
Dziękuję. Przewodniku.
Proszę.
Mhm. Bon appetit. Ale zjem w samotności, dobrze?
Dobrze. Ja też. Jak nie wracasz? Ja cię nie będę ciągle karmił, żywił i co jeszcze? Paprykę? Ogórka?
Nie. No z solą trochę zaszalałeś.
A jak paprykarz z dorsza?
Nie próbowałem.
Ha. To jest paprykarz a la wędkarskie kumite.
Z tutejszego dorsza.
Pycha, nie?
Mhm.
No. Dobra. Jemy, później będziemy łowić.
Mhm. Do zapachu i tak nie złapiesz.
Zapachu nie da się złapać, niestety.
Mhm.
Jak to mówią, zapach, smak wciąż ten sam.
Tomuś, mówiłeś, że nie chcesz kawy. I nagle co? Odwidziało ci się? Dobra, dobra, wystarczy.
Przestań, chłopie.
Jaki gość. Odrobinę chociaż.
Proszę. Jeszcze? Na pewno tyle ci starczy?
Jak barista. Normalnie. Dziękuję. Polej sobie jeszcze.
Nie, ja mleczka sobie doleję.
Ja też. Dziękuję. No dziękuję, mówię.
Mhm, dolej sobie też, jak już nic nie ma. Bardzo jesteś uprzejmy, bardzo. No.
Tomaszu?
Rafale, wiesz co? Jak tak wygląda niebo.
To my jesteśmy w niebie.
W raju. W raju. Zostawmy to bez słów. Co tam, Rafał, możesz przybliżyć? Czy to jest twoja rekordowa okleja?
Nie, trochę jej brakuje.
Złapałeś kiedyś już większą?
Większe, zdecydowanie.
Dupą atakowała?
Tak.
Drapieżne są.
Agresywnie.
Też no kill.
No kill. E, widziałeś? Chciała wrócić z powrotem.
Gratuluję.
Dziękuję, dziękuję. Ale że mi nie podebrałeś.
Gratuluję. Ale starałem się.
Mhm.
Troszkę kiepsko dzisiaj wieje. Ta kontrola nad tymi małymi przynętami jest taka ograniczona. Ach, strzelił. Strzelił ładnie. Kurde, kotwiczki takie drobne, a gdzieś nie mają siły.
A wymieniasz te małe kotwiczki na swoje?
Tak, tak. A one się na tych kamieniach szybko tępią, także... Masz klenika? Super, czemu nic nie mówisz, że złowiłeś?
No, strzelił przy samym brzegu.
Nie chwalisz się. A no, no, one tak potrafią. Chcesz cążki? W razie czego wszystko do operacji mam. My wędkarze jesteśmy tak właśnie nienormalni, nie?
Ale się pięknie zapiął.
Grzebiemy łapami, a potem się dzieje, co się dzieje. Super. No ładna świnka. Taki sportowy, nazwijmy to.
Tak, wyścigowiec.
Ekstra. Powoli. No ja myślę, że tego bolenia dowaliłeś. Powoli. Czekaj. Bije ogonem? Może sumika dopadłeś, co?
No tak trochę zaczyna murować, powiem.
No i dobrze. No to teraz pomalutku, inaczej się nie da. Bawisz się, kochany.
A jeszcze chcę walczyć.
Dobrze. Cieszę się, że spełniam twoje... Czyli co, za przewodnictwo te tysiąc złotych to nie jest dużo, prawda? No super.
Polecam. Wędkarskie Kumite.
Kurczę, żeby ci... Powoli, powoli, żeby ci ryba nie weszła gdzieś tam w kotwicę dodatkowo, nie?
No, patrzę, go na teraz. Dobra, już widzę. Oj, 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 chyba bolek. To jest chyba boleń.
Piękny boleń. Piękna ryba. sześćdziesiąt plus.
Idzie w kotwicę skubaniec.
Jeszcze nie pokazuję mu tego podbieraka, nie będę go płoszył, wiesz?
Nie, nie, nie. No ale przywalił fajnie, nie spodziewałem się.
No super, o to tu chodzi. Miałeś być zadowolony. Co tu się wyprawia?
No, uwielbiam ten dźwięk.
Co tu się wyprawia? O, o. Dobra siedemdziesiątka, Bolek.
Żeby mi tam nie poszedł w te kamienie. Co, łapiemy go szybko, czy jeszcze mu dajemy?
Nie, nie, spokojnie, spokojnie, bo odbiję od siatki i zerwie się.
Tam nie idź, kochany, bo tam jest nasza kotwica. Cudowny dźwięk.
<laughs> Chyba zrobię jakiś konkurs związany yy, dotyczący kanału, może filmów, a wygraną będzie wyprawa na ryby.
Świetny pomysł. O, pięknie.
No dobra, stary. O, ale mamuśka. Popuść. Zobaczcie, jaka ryba.
No to Bolek mój rekordowy, podejrzewam.
Piękny boleń. Mówiłem, Rafał, że ci pomogę pobić rekordy twoje życiowe. Chwilę, chwilę damy mu odpocząć, odepniemy go. Nie mam matomiarki, ale mamy miarkę tą, chyba że ty coś masz.
O, mam coś.
Bo będziemy się tutaj za dużo bawić. Dobra, zaraz się widzimy, ty się bawisz. O, jest matomiarka. Nizel diesel, super.
Nieźle. Nasz kolega.
Będzie, zaraz będziemy mierzyć spokojnie. Okej.
Nie uciekaj.
Pomalutku. Zobaczcie, jakie rybsko. Czekaj, zabieram podbierak. Matomiarka. Pozdrawiamy Michała. Przyłożyłeś?
Tak. siedemdziesiąt dwa, tak?
siedemdziesiąt dwa twojego szczęścia. Gratuluję. Mówiłem, że rekord pobijesz. Pokaż się tutaj jeszcze z kolegą. Piękny, gruby. Spójrzcie, jaki piękny boleń, jaka kondycja.
No to uwaga.
Stój! Chodź tu, podnieś się z nim jeszcze. Pokaż się tutaj. O właśnie.
Czekaj, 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 czekaj.
Pomalutko. Super. Brawo. Przepiękne rybsko.
Dziękuję.
Czekaj, Rafał, jeszcze wypuszczamy. Pięknie.
Buziak, buziaka nie dostanie, bo za brzydki.
Nie śmierdzi mułem to człowieku.
I poszedł.
Poszedł jak złoto. Poszedł jak złoto. Eee, gratuluję.
Dziękuję.
Skromnie łowimy dalej.
Ale dzień pierdolną tak.
Nad wodą leci. Nie wiadomo kiedy. Czas, moment idzie. Sandacz. Daj wędkę na drugą stronę, jakbyś ją dał tą rybę, to by było jeszcze prościej, nie?
Na drugą stronę łódki?
Dobra, no bo tu, dobra, dobra.
Nie, dobrze.
Dobra, próbuj. No bo tu mamy, wiesz, szpargołe wszystkie. Dlatego. Ładny.
Ładna ryba. Mówiłem ci, że ten wobler jest dobry, to się pokłóciłeś, dziecko drogie. Kto jest najlepszym przewodnikiem?
Wędkarskie kumite.
Gratuluję, mały. No i co, Rafciu? Wędkarskie kumite spełnia twoje marzenia. <laughs>
Rozpieszczasz me zmysły dzisiaj, naprawdę.
Piękny zedzik. Rybka taka sześćdziesiąt centymetrów.
Hmm, może nie być nawet.
Nieważne, wzięła. Kolejna ryba dzisiejszego dnia. Chwilę do podbieraka, niech odpocznie, bo dostał mocno po kłach. I zaraz. O. Umyj sobie łapki i zaraz wypuścimy. Ale ładna ryba.
No już mówiłem, że tam jest.
Znaczy nie wiem, czy ładna, bo ładnie na przez moment murowała, ale, ale fajnie, fajnie pstryknął.
Aha.
Wiesz co? Yy, bardzo delikatny pstryk był, tylko ta wędka jest czuła. Jednak dobra wędka to podstawa, nie?
Mhm.
Rafciu, z tej strony mi dasz podbieraczek, nie?
Podprowadzisz go tutaj?
Tak, tak, za chwilkę, niech się troszkę wyszaleje.
Mhm. Piękny sandaczyk.
No jest. A tam do piękności to mu... Ja jestem piękniejszy jak on. No ale jest sandacz, to jest ważne. Patrz, jak delikatnie wpięty. Widzisz, się tak tylko tym pyszczkiem sobie dotknął. Okej, zostaw, niech odpoczywa. Zaraz go tutaj przerobimy. Uhu, dzięki za podebranie. Klapie. <laughs> Kolejny sandaczyk. No, postaw.
No to postawił. Ale się.
I kolejna niespodzianka.
Tomcio Paluch.
Dobra, <laughs> Tomcio Paluch, dobra pięćdziesiątka. No to tak jest, jak człowiek chce z tymi rybami delikatnie, jak z jajeczkiem, a one, wariaty, robią krzywdę. Ładne pstryknięcie, ładne wcięcie, ładny hol. Ryba wraca szczęśliwie do wody, my łowimy dalej.
Jest jakiś wielki okaz.
Okaz nie okaz, Rafał, ryba to jest ryba.
Ale ładnie już przefasolił.
Musisz uważać, bo one przy końcu lubią tak zmurować, że może się skurkowaniec chcieć uwolnić.
A już
No, właśnie, one tak lubią, cwaniaczki. Szczęśliwy łowca. Rozmyśliłem się, nie tysiąc złotych za dzień.
Daj spokój już, panie.
Dwa tysiące, dobra?
Nie.
Miałeś nic nie złowić.
Ty, ale to zaczyna pracować jak szczupaczek.
Ładny szczupak.
Hmm?
Takie dziwne te szczupaki tutaj.
Dziwny. Przez chwilę. A.
Tak?
No spoko, ja ci go tutaj podam. A ty proszę sobie tam działaj.
Ojej.
Naprawdę nie chciałem, żeby coś złowił. Myślałem, że będzie inaczej. Pokaż tutaj rybkę.
No ależ proszę.
Super. Fajna ryba.
Pójdź do domku.
Płyń do domku.
O!
Też cię dziabnął.
O!
<laughs> Chcesz plasterek?
Nie, dziękuję.
<laughs> To jest właśnie to. Chcesz jak z jajkiem, a jajko cię dziabnie. <laughs> Gratuluję.
Coś się dzieje.
No i Rafał zaciął suma. Czy damy radę z tym sumem? To będzie historia. Nie daj Rafciu mu nawet luzu.
To musi.
Ale o co ci chodzi? Jestem z tobą, całym serduszkiem. Chyba jest ciężki, co?
No chyba tak.
No co tak wzdychasz? Ciężko ci? Pomału, pomału.
No kurwa.
No, kawał ryby. O.
Tnij.
Dostałem... <laughs> Ciąć linkę? <laughs> Dostałem aż dzwonka jakiegoś. Pewnie widzowie z dopingiem. Rafał, Rafał. No chciałeś...
Nie pójdzie.
Chciałeś pobić swój rekord kolejny. I co, Rafciu, ogólnie zadowolony z dnióweczki?
Pewnie, panie.
No widzisz, ryby są, reagują.
Ja naprawdę niczego więcej nie chcę.
Jakieś sandacze wyjechały. Jakieś brania były.
Ty, ale ja też jestem kurwa.
Jakieś tam ryby połowione. Pobiłeś swoje rekordy, to jest ważne. I co tu więcej chcieć, nie?
Patrz co znalazłem.
No i powoli będziemy kończyć tą nierówną walkę. Jak widzicie, z tyłu w oddali pomalutku słoneczko już zachodzi. Musimy spadać na slip, żeby spokojnie się zwinąć, spakować. Rafał jest chyba zadowolony, przynajmniej tak mi się wydaje. Coś tam złapał. Ma dzisiaj swój dzień dziecka. Chciałem, żeby spełnił swoje wędkarskie marzenia. Wiecznie mu, proszę, proszę, wiecznie mu nie wychodzi, więc cieszę się ogromnie, że mogłem się do tego przyczynić.
Tomuś, dziękuję. Takim przewodnikiem to czysta przyjemność.
A przecież ugotował, zawiózł, podał, rzucił, zaciął rybę, dał tylko wyholować.
Napoił.
No czegoż to więcej? Czego? Nic, tylko łowić, tylko łowić.
Jak już się, jak już się obudzisz, to daj znać.
<laughs> Dzięki, że z nami byliście.
Pozdrowionka.
Dajcie suba, zostawcie jakieś łapki, rozsyłajcie kolegom, koleżankom. Bardzo miło komentujcie. Niebawem chyba zrobimy jakiś konkurs. Muszę jeszcze coś pomyśleć, a nagrodą będzie wyjazd ze mną na ryby. Rafał, będziesz brał udział w konkursie?
Oczywiście. Po takim dniu,
Boże, Boże, żeby tylko nie wygrał. <laughs>
<laughs> że niby co, tak dużo jem?
Nie, nie, jest okej. Także super. Dzięki, że byliście z nami tego dnia. Bawcie się dobrze i do zobaczenia nad wodą. Serwus. Kolejna ryba. Zacnie przyfasoliła. Piotruś, będzie potrzebny podbierak, wiesz?